Co robią chłopcy? Majstrują jeszcze samochód. Jeszcze ostatnie poprawki jakieś. Nagram jeszcze tutaj, słuchajcie, z tej strony. Nie nagrywałam, jak robiłam room tour. To mogę nagrać jeszcze dach. Proszę bardzo. I widoczki z balkonu. Co chciałaś powiedzieć?
Nie, chciałam przyjść tu po prostu. Zerknąć do sąsiadów.
Nie widać sąsiadów. Tamtych też nie widać. Tamci mają, słuchajcie, tamci mają basen. Chcecie zobaczyć? O.
Jest.
Są. No dobra, to taką małą szparkę. Jest basen, widzicie, taki duży. Większy niż nasz. No i na takim stolarzu. Czy może nie większy, tylko wyższy. Tak. No i tutaj właśnie mieszkają sobie.
I tam była pani.
Uciekamy. Ojejku, nie chcę się ubierać. Dobra, działamy.
Ubierz się!
Słuchajcie, Oliwka dalej. Chcecie zobaczyć jej pokój?
Mam taki sam jak kilka dni temu.
Idziemy zobaczyć? Chcesz?
Nie no, mam zrobione porządki w tej szafce.
Pokażesz? No, Oliwka, my idziemy, słuchajcie, jest 12 godzina, a idziemy za 4 godziny na urodziny do Oli. Do tej Oli psiapsiły z przedszkola.
No dobra, no ale to ja
Połóż mi to na miejsce.
rozumiem, jakbyśmy jutro wyjeżdżali, no ale weź.
Oliwka, działaj. Dobra, słuchajcie, ja działam i tutaj muszę pogonić Oliwkę, żeby też działała, bo tak to... No właśnie wezmę chyba bacik, tak jak na konika. Nie wiem, to bym wyrzuciła chyba takie duszne i gorące.
Ale tam może być zimno.
Takie ciężkie. Chyba wyrzucę.
Albo oddaj. Rzeczy do wyrzucenia. Tu mam rzeczy do oddania, taka kubka wielka. A, właśnie, to są rzeczy mamy. Muszę jej to oddać jeszcze. A ty już się pakujesz?
Nie, no segreguję. Znaczy no biorę te...
Ja segreguję i te, co zostawiam, no to do szafki kładę.
No tak, ale na razie to... No ale ja je składam już, wiesz. Ona też jest taka ciężka do prasowania, ale to ładna jest. I ją lubię.
A pokaż ją.
Lubię ją bardzo.
No to czemu w niej nie chodzisz? Ja ci wybiorę, co masz ubrać.
Ja to założę.
Tą tunikę.
<laughs> To.
O nie. Tą ubierz. Co tak lubisz ją?
Nie, ale ta może być. Co, zła?
No ale weź teraz pomyśl.
Tylko że jest po prostu nie taka pogoda.
<laughs> To możesz ubrać.
A tam będzie dobra. Nie, tą wezmę, bo ja ją lubiłam.
To... Pamiętam, nie, czekaj, kto... Ej, czekaj, gdzie masz tą moją sukienkę? To ja mamie doradziłam tą sukieneczkę, prawda, że ładna? Prezent, co nie?
Oliwia kupiła wczoraj. Oli,
Dobre.
co kupiłaś?
Gift card.
Z House'a.
No.
Tak, bo Ola lubi House'a, więc tak kupiłyśmy to, co Ola lubi. Wiecie, czyja to jest bluzeczka? Moja dawna bluzeczka.
Jest bardzo fajna.
Dobrze się nosi, dobrze się bierze.
Wygodna, dobry materiał.
I jest może ma już z 10 lat.
Ale jest naprawdę dobra. I wygląda, jakby miała... Patrzcie, tu to w ogóle jakby miała 10 lat, to tu by miała takie kulki, jedna na drugiej, a tu nie ma w ogóle kulek.
Cześć!
Cześć, maluchu.
Ojej, jaka słodka dzisiaj jesteś. To jest Oli pokój, zobaczcie, jaki ładny. Ola dzisiaj was zaprosiła, musiałam się zapytać, czy możemy.
Ale Ola ma czysto w pokoju, a to jest bardzo...
Pierwszy raz w życiu, bo mama mi posprzątała.
A mama mówiła, że nie sprząta. To coś...
Sprzątała.
To nie przyznała się.
Dywany mi myła, myła mi podłogę, ja tylko
A biurko?
O.
Bo ty na biurku masz największy syf.
ścieliłam łóżko. Biurko też mi sprzątała.
Zobaczcie, jak ładnie. A to Oli brat malował.
No.
To jest ręcznik od nas.
Od nas.
No tak, na urodziny. Rzeczywiście. To od razu się mi rzuciło w oczy. I jeszcze tu były, jeszcze to były zdjęcia jakieś,
Uwaga, teraz to nie nagrywaj moje spodnie.
Ale nie schowała.
ale nie ma. Z przedszkola, ze szkoły.
Nie, bo nagrywaj, nie, bo jestem...
Best friends forever na zawsze?
Tak.
A, Tajlandia.
A to co dostałam?
No to też fajnie.
To?
Nie!
A to?
Tajlandia, z Tajlandii.
Tam.
Ale masz tu, Ola, dużo tych... A tu jest zdjęcie.
O nie, no!
Ja.
Eliza, Eliza!
Patrzcie, to jest Ola. To jest Ola.
O Jezu, to jest chyba z pierwszej klasy.
To jest Zuzia, to jest Oliwia, a to
Aha.
Skąd wiesz?
jest Krystian.
Skąd wiesz?
<laughs> Bo mi mówiłaś.
Oj.
Masz taką dobrą pamięć?
Ja pamiętam,
No.
To są perfumy naszej własnej roboty.
robiłyśmy kiedyś perfumy, wąchaj je sobie.
Naprawdę? To podtrzymaj.
I my same robiliśmy perfumy i czasem robiłyśmy takie mieszanki wszystkiego.
No ale mydło i coś jeszcze, nie?
No takie płyny tam taką.
Nie musiało być mydło.
Mhm.
Jakieś płyny, szampony.
Jesteśmy w trakcie rezerwacji biletu i mamy taki duży, duży kłopot.
Ogarnia tego.
Pytacie się, dlaczego kotek z nami nie leci, ale naprawdę uwierzcie mi, że to jest strasznie duży stres dla zwierzaka.
On by się nie wytrzymałby.
Po pierwsze, po drugie, bardzo dużo spraw z tym związane, ale to jest nie problem, to, że są sprawy jakiekolwiek, bo to jest do załatwienia, tylko że jest problem z przewozem zwierząt i nie wszystkie linie lotnicze chcą zwierzaki na swoim pokładzie. Szukamy tutaj naprawdę bardzo intensywnie, zobaczcie, wszystko pozapisywane i to są nasze opcje lotów, które tak naprawdę niby były możliwe, ale pod warunkiem, żebyśmy nie lecieli z psem. A to obwiesisz się tak na samolocie, wszystko będziesz miała.
Tak. Wszystkie moje bransoletki, wszystkie opaski, okulary. Tak będę zakładała nawet.
Ale to będziesz musiała ściągać tam przy tych bramkach.
No to będę ściągała, będę godzinę stała przy tej bramce.
No dobrze, no bo słuchajcie, mamy jeszcze także 23 kg tylko może ważyć nasza walizka, która jest taka na odprawę, a no właśnie, mniej od ciebie, a taka walizka, która jest podręczna 8 kg.
Ale te bransoletki też trzeba zdejmować? To mniej ode mnie.
No, także tu załatwiamy, słuchajcie, jest bardzo ciężko z juniorkiem i w sumie taki bilet, który...
Nie wiemy, czy my go weźmiemy. Może go uśpimy, tak jak ktoś tam napisał.
<laughs> Nie, to żart, to żart.
<laughs> Nie no, nie no, my nie jesteśmy tacy.
Nie, no kotka zostawimy tutaj, on sobie będzie odpoczywał
Kotka zostawimy, będzie miał dobrze.
u babci i no, u babci albo tu u tej pani.
U babci?
Jeszcze nie dostaliśmy odpowiedzi właśnie.
Trzeba się zapytać.
No, także tak to wygląda i
Albo do kogoś innego tutaj, do sąsiada.
kotek, tak, kotek jak dobrze, jak on tu zostanie w tym miejscu, tak, w tym miejscu co jest, to i on będzie przeszczęśliwy, bo on uwielbia.
Dobrze będzie miał z sąsiadami. No.
On przychodzi do nas, zobaczcie, śpi w dzień, a w nocy buszuje. To jest jego jedyne zajęcie.
I mu wystarczy tak, jedzenie i miejsce do spania.
<laughs> No, ciepło, żeby było, no nie?
I żeby było ciepło jeszcze.
No. Także może my będziemy za nim tęsknić, bo będziemy na pewno. Ja będę za nim tęsknić, bo ja już się popłakałam tam u sąsiadki, jak rozmawiałam.
No, ja też będę. A ja się jeszcze ani razu nie popłakałam, bo ja nie płaczę.
Nie. No.
Chłopaki nie płaczą.
To prawda, Oliwka jest chłopakiem. Oliwka jest twarda. Twarda dziewczyna, nawet nie wiecie jaka. Ale wam powiem, nie znacie takiej twardej dziewczyny.
Wy mnie nie znacie, jaka jest.
Nie, no ona nie jest twarda, też jest miękka. Też, nie, dzisiaj się popłakałaś. Ale z innych powodów.
Bo będę musiała nosić mundurki w szkole.
<laughs> No. No. Popłakałaś się, że będzie nosiła mundurki w szkole. No dobra, nieważne, ale słuchajcie, wracając do tematu, to tutaj jest sytuacja...
Ej, wiesz, który to będzie twój lot samolotem?
Poczekaj, to będzie sytuacja taka, że... Bo chciałam dokończyć to, bo ja zawsze nie dokończam, bo my coś dalej gadamy o czymś innym.
No dobrze, no to dokończ. No bo my <laughs> mamy ADHD.
Więc kotek zostaje, ale z psem mamy tak ogromny kłopot, żeby pojechać, bo tak normalnie nasz wylot kosztowałby 12 700, a jeśli lecimy z Nie, wszyscy, a jeśli będziemy lecieć z juniorkiem, to 34 tysiące, także taka różnica.
Znaczy nie za osobę. Wszyscy.
Dlatego, że trzeba innymi liniami lecieć, bo Lufthansa ma możliwość tego, żeby psa przewieźć, a tutaj te inne linie, tak jak na przykład LOT, no to możemy potwierdzić, ale już później jak mamy przesiadkę i jest na przykład lecimy JetBlue, no to nie możemy tego potwierdzić.
I juniorek jest po prostu, wiecie.
Oni nie mogą potwierdzić tego, że pozwalają na to, żeby ten pies był na pokładzie.
I prawdopodobnie będziemy z Nowego Jorku lecieć, znaczy jechać samochodem do naszego miejsca.
Mhm. No bo jeszcze...
I wychodzi nam 17,5 godziny. Juniorek też będzie miał dobrze, bo on będzie mógł sobie, będziemy mogli zrobić jakieś tam postoje i w ogóle i on będzie mógł sobie pobiegać.
Mhm, mhm. Oliwka Wam dobrze powiedziała. Chyba wybierzemy tą opcję, że przylecimy z lotem naszym polskim do Nowego Jorku i wtedy już sobie samochodzik wypożyczamy, lecimy i jedziemy samochodem już te 17 godzin, trudno, męczymy się ze względu na naszego juniorka, żeby mu było.
No, do Nowego Jorku. Oczywiście o ja, bo juniorek jest dla nas taki ważny, widzicie?
<laughs>
To jest w ogóle nie do pomyślenia, że takie małe, głupie coś jest dla nas takie ważne.
Taka mała kaczka, która pierdzi.
<laughs> No, wczoraj tak pierdział.
<laughs> Śmierdząco. O Jezu, bąki puszczał.
Wczoraj on tak pierdział. <laughs> I śpimy sobie i się budzimy i Boże, co tak śmierdzi?
No, naprawdę. To znaczy, też jest ważne dla nas, no ale też dla mnie jest ważne to, że jak mam zapłacić 12 tysięcy, a 34 tysiące, no to jest dla mnie różnica rzeczywiście zdecydowana.
No to zostawmy go tutaj w schronisku.
Albo też, no też jest opcja taka, że Andrzej by musiał lecieć sam z nim, ale to też, no, Andrzej może sobie nie poradzi, no czy coś, chociaż no też jest taka opcja, że my w trójkę jedziemy z Krystianem, tu mamy tak, w trójkę jedziemy z Krystianem i Oliwką przez Nowy Jork, z Polski do Nowego Jorku lotem, później lecimy sobie JetBlue i wtedy Andrzej by leciał Lufthansą, by oddzielnie leciał w tym samym dniu, on by jechał przez Frankfurt i też do Orlando.
Nie no, żartuję, żartuję. Ale to...
I w Orlando byśmy się spotkali.
I byśmy przyjechali samochodem.
My byśmy musieli na niego czekać chyba. Nie.
A czemu nie? No z Orlando przecież tam do naszego miejsca.
A, no z Orlando też samochodem. No tak, ale to już wtedy 3 godziny.
Też moglibyśmy.
No, chyba tak zrobimy. Także słuchajcie, zamieszanie.